Patriotyzm nie zna słowa hierarchia i organizacja. Monolit jedności patriotycznej. Kilka słów do pseudopatriotycznych wrogów Polski. Chce mi się wymiotować za każdym razem, kiedy widzę, jak debile wycierają sobie Polską swoje zapłute ryje. Fałszywe flagi, godła, symbole, zakłamane slogany i obietnice, jak u władzy, tak i w narodzie, hierarchia, symbole, tajne kręgi, religia ponad człowieka. Nie mogę powoli znieść, jak idiota plami Boga, honor, ojczyznę słowami wyciętymi z Talmudu i kabały, syjonista, nacjonalista, skinhead, narodowiec, liberał, demokrata, jedna zasrana kloaka deprawacji i chaosu, pseudopatrioci z kijami i policją zamiast mózgów i argumentów. Interes Polski. Nie ma tu żadnego interesu Polski, jest interes piramidy patriotycznej, religijnej chazarsko-katolickiej sekty, nikt tutaj nie ma swojego nazwiska, tylko niki i nazwy organizacji. Prowokacje, ustawki, kłamstwa i wszechpolskie brednie. Jezus to Jezus tamto, Polsko to Polska tamto, a wolność obsługiwana i sponsorowana przez niktynę, seks i alkohol, słabaś polska szlachto, zdemoralizowana, rozbita i podzielona, tak było, jest i. Oby nie. Wszyscy nauczeni prawem Syjonu robią pod sznurek to samo co partie polityczne. Tworzą swoje piramidy władzy, organizacje, stowarzyszenia, fundacje, aby wdrapać się na stołki przywódców, prezesów, bohaterów powiewających polską flagę jak kawałkiem szmaty, która daje im władzę i status patrioty. Patriota to człowiek i nazwisko, organizacja to skupisko kłamstwa i zdrady. A mrówki zamiast walczyć o Polskę podpinają się pod różne organizacje rozdzielane wedle nakazu dziel i łącz. I Staszek i Agatka wędrują od organizacji A do B jak towar w markecie. Bo liczy się władza nad głupim ludkiem, nie Polska, nie honor, nie człowiek, lecz hierarchia i jak najwyższy stołek z patriotycznym wszechwidzącym okiem. I dzielą i łączą. Tysiące partii, komitetów, pełnych czerwonych mord mężów stanu w garniturkach tworzących plany lepszej dla nich Polski w kilkunastoosobowych grupach wzajemnej adoracji. Zdrada to też element pseudohonorowej rozgrywki o władzę, prawo Talmudu. Jakoś nikt nie kwapi się do propagacji idei ogólnopolskiej, bo przecież to tylko blef, mający zająć idiotów na kilka chwil, a potem posłać ich dalej do kolejnych mędrców patriotycznego Syjonu. Palikot, Tusk, Kaczyński, Mikke i inne typy narodowej jedności twierdzący, że mają prawo tworzenia hierarchicznej piramidy. I mamy tysiące prezesów, dowódców, tylko kurwa Polski nie ma, skoro patriotami są także skinheadzi, Żydzi, bogacze bawiący się w polityczne aspiracje dla wsparcia swojego ego, debile, pasożyty i dziwki.
Śmieszne wy ich wybieracie, bo przecież obietnica, goła dupa, uśmiech i kiełbacha ważniejsza jest od zasad, mądrości, lojalności i moralności. Przedstaw solidny plan, nie reform, lecz gruntownych zmian i konkretów. Zaraz zjawi się oszołom z linkami planów Organizacji Narodowej o zasięgu klasowym, aby odciągnąć uwagę od wartościowych danych. I tak dzieli się elektorat, który widzi sens tylko w majestatach partii, sądu i podatków. Tak dzielony i dzielony elektorat nie ma już ani wolnej woli, ani własnej ideologii, tylko bełkot partii i przekaz na kolejne składki i podatki. Budujesz przecież lepsze jutro nie dla siebie, ale dla nich. Kurra, będą drogi dla czołgów, będą igrzyska dla idiotów, którzy nie zauważą palących się domów. Kiedy patrzę na zapłutego patriotę z alkoholem, kiełbachą i papierosem w ręku, przypomina mi się żydowsko-polski szlachcic. Liberum vitou, liberum vitou, tak wyglądają wasze petycje, które i wtedy, i dziś doprowadzą Polskę do rozbiorów. Nie może być sejmików z najeźdźcą przez kogo, przez pseudopatriotów i ich piramidy, dziel i łącz, to ich motto, więc zostaliście podzieleni, oznakowani, bezradni, zdolni tylko do lokalnych protestów i krzyków. Rozbito was jak stada baranów na halach. W nagrodę macie medialny show, igrzyska i internet. Masz nazwisko, chcesz mówić prawdę. Twórz monolit jedności ponad partiami i organizacjami, celem jest obalenie Judeją Polonii. W dupie mam władzę i hierarchię, chcę Polski. Bez organizacji jedyną organizacją po dwa tysiące piętnastym roku będzie rodzina. Czy wy jeszcze myślicie? Czas pochować organizację i prezesów, czas stać się Kowalskim, Nowakiem i Ksińskim. Czas stać się Polakiem, nie skinheadem, patriotą, członkiem, założycielem. Ale Polakiem. Bóg, honor, ojczyzna to nie flaga, piosenka i obrazek Pana Boga wyprodukowany na masową skalę. Bóg jest w sercu, ojczyzna w duszy, a honor każe walczyć za siebie i rodzinę, ponieważ ja to ojczyzna, nie partia, organizacja i prezes, tylko ja sam i nie potrzebuję do tego przewodnika, który żywi się moim kosztem i siłą. Po to jest Liga Świata, jest nas kilku, ale każdy działa w swoim państwie, gromadzi ludzi, nie organizacje i walczy o swój kraj. Nasza przyjaźń jest uczuciem międzyludzkim, ale nie wkracza w obszar państwa, prawa, ekonomii i administracji. Bowiem takie kroki oznaczałyby bezkompromisową wojnę. Mam nazwisko, honor, mogę nie mieć pracy, jedzenia i wody. Mogę stracić wszystko, ale nie stracę siebie i swojej idei. Bóg nie zna religii, ponieważ człowiek jest równy człowiekowi, a was podzielono wedle koloru skóry, religii i polityki. Dziel i łącz. Nazywam się Wojciech Dydymus Dydymski, jestem człowiekiem, nie interesuje mnie hierarchia, władza i schematy, jestem całkowicie nieobliczalny w walce, honorowy, cenię prawdę i niszczę kłamców, nawet jeśli są mi bliscy. Od kłamstwa do wojny jest tylko jeden mały krok. Zrób go, a zmienię twoje życie w koszmar, a ziemię i dom spalę.
Będę lojalny do momentu braku twojej lojalności. Nie integruję się z organizacjami, partiami i religiami, integruję się z ludźmi, ale zdradz mnie, oszukaj, bądź nielojalny, dwulicowy, spiskuj, a wyrwę ci serce i nakarmię nim swoją ideę. Nie ma litości dla hierarchii, organizacji i ludzi bez honoru. Czas wyrwać serce syjonizmowi i nakarmić nim ideę polskości. Czas, aby kłamcy i członkowie tajnych stowarzyszeń pokazali swoje martwe twarze. Wojciech Dydymus Dydymski, Liga Świata, a dla tych syjonistów i kryptosyjonistów, którzy chcą mnie zdyskredytować przypisując mi syjonistyczne czy masońskie korzenie, mam tylko kilka słów. Jestem Polakiem, moja rodzina przybyła do Polski w okolicach ośmiu do dziewięciu wieku z terenów Armenii, moja grupa krwi to B, mój dochód roczny nie przekracza kilkuset złotych rocznie. Wolę ubóstwo niż jakakolwiek karierę hierarchiczną. Wierzę w Boga, nie religię, ponieważ Bóg nie dzieli, dzieli hierarchia na szczytach religii to syjonizm religijny. Nie należę i nie należałem do żadnych ugrupowań politycznych i religijnych, sekt, neguję wszelakie religie i ustroje polityczno-ekonomiczne. Nie jestem ateistą i anarchistą. Wierzę w monolit społeczny. Przez wiele lat pracowałem w organizacjach charytatywnych, ośrodkach pomocy i hospicjach. Nie piję, nie palę i nie ćpam. Nie boję się jak pseudointelektualiści pracy fizycznej, nie boję się represji, pobić i prób dyskredytacji i zastraszania. Pieniądze z płyt przeznaczam na kwerendy, strony W W W, materiały biurowe czy abonament internetu. Ludzie związani z Liga to ludzie o jasnej przeszłości, nieposzlakowanej opinii, wolontariusze posiadający twarze i nazwiska. Utrzymujemy się tylko z dotacji i różnych form przysług pomagających egzystować człowiekowi na drapieżnym rynku kapitalizmu. Poświęciłem swoje życie dla idei Polski suwerennej, prowadziłem i prowadzę wiele akcji społeczno-charytatywnych bez rozgłosu w przeciwieństwie do tych, którzy chcą zbawić świat swoim P R M. Nie lubię się prosić i przypominać. Swoje założenia opieram na mądrości filozofów, mistyków, złotej ery ludzkości oraz na własnych teoriach, snach, myślach i tekstach. Jestem ortodoksem w kwestiach moralnych i etycznych. Publikuję dla wielu portali i piszę dla kilku gazet. Nigdy nikogo o nic nie proszę, jeśli ktoś chce pomóc, zrobi to sam. Filozof, mistyk, symbolista. Z N W O walczę od początku lat dziewięćdziesiątych, w internecie od dwa tysiące pierwszego roku, moje drzewo rodowe sięga dwa tysiące pięćset czterdzieści lat wstecz i nie potrzebuję wsparcia masonerii, tajnych bractw, aby budować tak jak każdy rozsądny i wolny człowiek swoją własną legendę. Więc zanim mnie zaatakujesz, zastanów się nad swoim postępowaniem, pochodzeniem i sposobem myślenia. Ale jeśli szukasz wojny, na pewno ją znajdziesz. Dla mnie słowo honor jest ważniejsze od życia. Opublikowano dziewiętnastego